Cześć, tu Piotrek. Witam Cię na moim vlogu. Jest czwartek, dwudziestego pierwszego lipca. Zaczynamy! Dzisiaj pierwszy pełny dzień odpoczynku. Eee, siedzenie praktycznie cały dzień na, przed basenem, e, ale też e, krótki trening na siłowni, trochę rowerka, trochę biegania, e, trochę siłowania się ze sztangą. E, także, także trochę ruchu też było. E, poczytałem sobie też na temat historii e, wyspy, na której się znajdujemy, Cypru. Historia dosyć burzliwa, wszyscy dużo, dużo, dużo krajów, dużo plemion w starożytności walczyło o to, o to miejsce, e, tak jak napisa-, jak, tak jak myśleli o tym, o tej wyspie Anglicy, którzy e, bodajże w osiemnastym wieku, dziewiętnastym już, tysiąc osiemset którymś roku podzielili się tym krajem, tą wyspą z Francuzami, ponieważ uznali to za strategiczne morze, miejsce na Morzu Śródziemnym. Utworzyli tutaj swoją kolonię, co widać po, jeszcze po ruchu lewostronnym. Auta tutaj mają kierownicę po prawej stronie. I też tak, tak ten ruch się odbywa. Natomiast jest też całkiem sporo aut z kierownicą po lewej stronie, widocznie sprowadzonych z kontynentu. No i ta historia do współczesnych lat w zasadzie jest dosyć burzliwa. W siedemdziesiątym czwartym roku dokonano krwawego zamachu stanu i, i do tej pory ta część turecka nie jest uznawana, tak jak wspominałem już, przez społeczność międzynarodową, tylko część grecka jest częścią Unii Europejskiej. I w dalszym ciągu no, zobaczymy, co, co historia, co, co, co tak naprawdę czas pokaże, kto finalnie będzie panował całością wyspy, a może będzie się ciągło, będzie się ciągła ta sytuacja przez kolejne stulecia i nigdy nie zostanie wyjaśniona. Ciężko powiedzieć, jakie znaczenie strategiczne teraz ma ta wyspa na Morzu Śródziemnym. W międzyczasie wjechała nowa książka, taka bardziej dla relaksu. Jest to Jedz i biegaj Scotta Jurka. Scott Jurek między innymi był wspominany przez Davida Gogginsa, jak ścigali się razem w dwustukilometrowym Badwater.
Także jest, jest jednym z wiel- wielkich biegaczy, który, długodystansowych biegaczy, ultramaratończyków. Także też chciałem poznać jego, jego historię, z jakimi biegami się mierzył. No tutaj Scott również przywołuje nazwiska innych wielkich biegaczy, także może w przyszłości będzie to powodem do przeczytania biografii jeszcze innego wielkiego biegacza. Natomiast Scott tutaj też podaje wiele przepisów na mm, w zasadzie wegańskie potrawy, bo, bo Scott jest wegetarianinem, wegetariańskie potrawy, e, które e, wspomagają nas e, przy bieganiu, tak? Które są korzystne energetycznie, e, jeżeli chodzi o bieganie i, no i korzystne też dla zdrowia naszego organizmu. Za chwilę zbieram się na kolację. Po kolacji jeszcze jakiś chillaucik, montowanie wideo. A tutaj też problem mały z internetem jest obec-, wszechobecny, tak? Można wszędzie z niego korzystać, natomiast ten upload nie jest za szybki i wrzucanie długich filmików no jest czasami dosyć kłopotliwe, męczące. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia jutro. Cześć!